Dzień dobry Państwu, Bogdan Miszczak, witam w programie Gość Obiektywu, a my jesteśmy z kamerą w Centrum Kultury Foresterium w ruinach klasztoru Karmelitów Bosych w Zagórzu, a ja rozmawiał będę z panem posłem Zjednoczonej Prawicy, panem Piotrem Uruskim. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, często pan jest tutaj w Zagórzu, w tych pięknych ruinach odrestaurowanych?
Tak, zdarza się. Nie tak dawno było tutaj lecie kolei w Zagórzu. Była duża impreza, na której było kilku ministrów, posłowie i spędziliśmy tu bardzo przyjemnie, mile czas, wspominając to, jak wiele, wiele lat temu powstała kolej w Zagórzu, a później też zdarza się, że prywatnie razem, nieraz ze znajomymi, którzy jadą w Bieszczady, przyjeżdżają tutaj do nas, przychodzimy na klasztor w Zagórzu, bo jest tu pięknie, klimatycznie, wspaniale. No i ta nowa część, która jest wyremontowana naprawdę razem z wieżą widokową, daje taki piękny obraz tutaj naszej podkarpackiej przyrody.
Czy to jest takie jedno z miejsc, które na mapie turystycznej Podkarpacia będzie? Pan jako przewodniczący podkomisji do spraw turystyki zabiegał o to, żeby te ruiny, które z czasem zapadały się w tej ziemi, wyglądały dziś tak, jak wyglądają.
Wiele tutaj było zabiegów. Myślę, że główne takie podziękowania należą się burmistrzowi miasta Zagórza Ernestowi Nowakowi, bo wiele starań i on, i Rada Miasta Zagórza podjęły do tego, żeby wyremontować tak pięknie foresterium i klasztor. Wiem, że te starania czynione są nadal. My oczywiście też wybieraliśmy się w wiele miejsc do tego, aby wesprzeć te projekty, ale i też nadać im odpowiedni kształt architektoniczny, bo to foresterium, które tutaj jest w Zagórzu, miało mieć nieco inny wygląd, ale staraniem właśnie tutaj burmistrza z Zagórza Ernesta Nowaka mamy ten piękny wygląd, który myślę, że odzwierciedla to, jak było to przed wiekami i pasuje do całej kompozycji otoczenia.
Foresterium otwarte od roku, około 20 tysięcy turystów odwiedziło. Kolejna perełka, do której turyści jadąc w Bieszczady mogą zaglądnąć.
Tak, bez wątpienia jest to świetny wynik otwarcia, tym bardziej, że jesteśmy po czasach związanych z koronawirusem. W lutym ubiegłego roku, jak wiadomo, wybuchła wojna, co też wstrzymało troszkę ruch turystyczny w stronę Bieszczad, ale później już mieszkańcy Polski przekonali się, że jest tutaj bezpiecznie, że można przyjeżdżać. No i od tego czasu mamy zwiększony ruch turystyczny, 20 tysięcy osób odwiedzających. Myślę, że to jest tak dobry początek, że będzie to obok skansenu i zamku w Sanoku trzecia taka perełka ziemi sanockiej, Bieszczad, do tego, żeby można było zwiedzać, zobaczyć, spędzić miło czas. Mamy też oczywiście kolejkę w Solinie, więc ta oferta turystyczna jest coraz lepsza dla turystów, którzy przybywają w Bieszczady.
Co zrobić, żeby turysta przyjechał, nie bał się i żeby został na dłużej, nie tylko na weekend?
Dużo starań podejmują gminy, między innymi gmina Solina, wójt Adam Piątkowski i jego ekipa, bo na pewno jest szansa na to, żeby spróbować odwiercić tutaj wody geotermalne. My kilka lat temu byliśmy u prezesa PGNiG-u po to, aby udostępnić dokumentacje związane właśnie z odwiertami, które PGNiG robił na tym terenie, żeby sprawdzić, czy te wody geotermalne tutaj są. Okazuje się, że są, ale na tyle głęboko, że wydobycie ich mogłoby spowodować, że trzeba będzie je dogrzewać. Oczywiście technologia się zmienia, pojawiają się solary, pojawiają się pompy ciepła, inne możliwości dogrzania wody, więc myślę, że będzie można podjąć ten temat. Dużą pracę powinniśmy włożyć w to, abyśmy mieli zwiększoną ilość ścieżek rowerowych. Ludzie przyjeżdżają w Bieszczady, widać jak na samochodach mają rowery na hakach, przyczepach, którymi przyjeżdżają tutaj w Bieszczady, więc jest takie oczekiwanie, jest pięknie, malowniczo, są górki, można pojeździć, pochodzić, pospacerować i myślę, że to jest właściwy kierunek do tego, żeby podjąć te działania. My próbujemy to robić na spółkę z lasami państwowymi, z marszałkiem województwa, tak żeby ta kolejna perspektywa, powiedzmy, środków unijnych, no, była właśnie w tym kierunku, jak chodzi o turystykę.
Panie pośle, właśnie mówimy o samorządowcach, a wszyscy samorządowcy mówią, że czekają na pieniądze z KPO. Czy pieniądze z KPO trafią do samorządowców z Podkarpacia?
Myślę, że trafią wcześniej czy później. Oczywiście my też chcemy ludziom powiedzieć, jak uczciwie wygląda sprawa związana z Krajowym Planem Odbudowy, bo przecież chcemy uzyskać pieniądze i każdy by zdroworozsądkowo myślący człowiek chciał, ale chcemy wiedzieć, na jakich to będzie prawach i czym będzie to okupione. A mianowicie wygląda to tak, że otrzymujemy w formie pożyczki 100 miliardów, zaczynamy je spłacać w 2028 roku, a kończymy w 2054, oddając Przynajmniej 300 miliardów, więc jest to pożyczka, którą należy oddać.
Panie pośle, ale właśnie to jest ważne, kiedy one trafią. Czy one trafią za pół roku, za rok? Wszyscy czekają na te pieniądze. Kiedy one trafią faktycznie do mieszkańców nawet Podkarpacia czy innych terenów?
Oby trafiły jak najwcześniej, bo wiemy, że parlament zmienia prawo w tym kierunku, ale jeśli chodzi o moją prywatną opinię, oczywiście mogę się mylić i nigdy nie uważam, że mam patent na mądrość, ale myślę, że one trafią najprędzej po wyborach. Może jakaś pierwsza transza niewielka przyjdzie przed wyborami, ale nie sądzę, żeby Komisja Europejska nagle przełamała się tak bardzo w stosunku do Polski, mimo różnego rodzaju też i sytuacji, które są niełatwe w chwili obecnej w Parlamencie Europejskiej, bo wiemy o ogromnej aferze korupcyjnej, która trapi Parlament Europejski. Mówiąc o praworządności, mówiąc o demokracji, o wielu różnego rodzaju działaniach, no Parlament Europejski też musi tak jakby wiedzieć, że sam też podlega tym samym prawem, które chciałby narzucać innych, a widać ich nie respektuje.
Polska jest dzisiaj odcięta od środków KPO. I ja wracam do tego tematu, czy Solidarna Polska poprze te poprawki, czy Solidarna Polska jednak dogada się w ramach Zjednoczonej Prawicy i te środki trafią do Polski, bo jak sam pan powiedział, te środki są nam po prostu potrzebne.
Nie uzależniałbym tego tak jednostronnie od takiego czy innego stanowiska, bo w chwili obecnej trwa dyskusja. Byliśmy na spotkaniu z premierem Morawieckim i naprawdę każda ze stron ma tutaj w chwili obecnej rację w jakimś stopniu, choć temat jest bardzo trudny, a dotyczy też między innymi testu na bezstronność sędziego. My się też obawiamy o to, że sędziowie, którzy są mianowani przez prezydenta zgodnie z procedurą, z konstytucją, o której tyle mówi opozycja, że należy konstytucji bronić, więc brońmy ją w tym momencie, bo właśnie taka ona jest, że mianowany przez prezydenta sędzia jest nim i funkcjonuje tak jakby dożywotnio, że ten test bezstronności może doprowadzić do takiej sytuacji, że ten czy inny sędzia będzie wyłączony, a tym samym te wszystkie wyroki, które wydał, co z tymi wyrokami? No właśnie, nieważne, tak? Więc które państwo pozwoliłoby sobie na tego rodzaju anarchię w sądownictwie? Myślę, że po prostu musi być tutaj przeprowadzony dialog. My w 2004 roku przystępowaliśmy do Unii Europejskiej i
I liczyliśmy się z tym, że są pewne ograniczenia.
oczywiście, ale też te ograniczenia nie były wtedy w taki sposób artykułowane. Nikt tego rodzaju rzeczy nie podnosił. Prawa i zasady były nam znane i do takiej Unii przystępowaliśmy, Unii równych praw dla Polski, dla Hiszpanii, dla Francji, dla Włoch, dla Niemiec, gdzie oni mogą mieć w tych krajach komisje dyscyplinarne dla sędziów, a my na takich samych prawach, mówi nam Unia Europejska, że ich nie możemy mieć, więc na to się nie zgadzamy, bo Unia to Unia równych praw, Unia równych możliwości, równych szans. Tak było od samego początku i niech nadal tak będzie.
I takie stanowisko, przy takim stanowisku zostaje Solidarna Polska nadal.
Chcemy wyraźnie, aby Polska była traktowana na równi z innymi krajami. Na pewno nie będziemy robić żadnych problemów związanych z przypływem do Polski pieniędzy, bo byłoby to nielogiczne. My naprawdę walczymy o polski interes.
Panie pośle, jesteśmy w roku wyborczym. Czy Zjednoczona Prawica pójdzie razem do kolejnych wyborów na jesień w tym roku?
No, jest to na pewno w gestii decyzji prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego oraz prezesa Solidarnej Polski Zbigniewa Ziobry. Jak na razie, mam nadzieję, wszelkiego rodzaju znaki na niebie i ziemi wskazują, że pójdziemy razem. Zjednoczona Prawica w chwili obecnej dobrze się sprawdziła, mimo trudnych czasów, które mamy związanych z koronawirusem, zawirowaniami gospodarczymi, z wojną, którą Rosja wywołała na Ukrainie i również różnego rodzaju zawirowaniami. Pamiętajmy, że wojna jest u naszej wschodniej granicy i gdyby, nie daj Boże, zdarzyło się tak, że ten konflikt będzie eskalował, to na pewno dużo lepiej będzie, żeby władza była w jednych rękach niż rozczłonkowana na kilka partii, tym bardziej, że opozycja do dzisiaj nie potrafi się dogadać co do jednej listy, ani przedstawić jakiegokolwiek programu. Jedyny program to jest antyPiS.
Sądzi pan, że opozycja nie zjednoczy się, jak zjednoczyła się Zjednoczona Prawica?
Nie widać w chwili obecnej ani nie słychać, a do wyborów jeszcze jest trochę, więc wszystko może się zdarzyć, żeby to miało mieć miejsce. Zresztą sami liderzy opozycji deklarują w chwili obecnej, że wspólnej listy nie będzie, więc ja słucham to, co oni mówią. Nie wiem, jaki będzie rozwój wypadków za 8 czy 9 miesięcy, jeśli dojdzie do wyborów.
I doradzał pan im nie będzie.
Raczej nie będę, ale ja wiem, jak bardzo trudne jest układanie wspólnych list wyborczych, bo czyniliśmy to z PiS-em 8 lat temu, jeszcze wtedy z partią Gowina, więc były to trzy ugrupowania, jedno duże i te dwa mniejsze. A tutaj naprawdę ułożenie list wyborczych, kto ma być na pierwszym miejscu, kto na drugim, a dlaczego tutaj, jest naprawdę bardzo, bardzo trudną personalną sprawą, do której bardzo trudno będzie przekonać, proszę mi uwierzyć, działaczy, tym bardziej, że jeszcze trzeba by było stworzyć wspólny program, a tego programu nie ma. Zjednoczona Prawica zawsze przedstawia jakieś rozwiązania, niezależnie od tego, czy nadchodzi kryzys związany z koronawirusem, jest to wsparcie dla przedsiębiorców, tarcze, ktoś powie trafione, nietrafione. Niekoniecznie wszystko nam wychodzi, ale później próbujemy to oczywiście poprawić. Natomiast z drugiej strony jest tylko krytyka i antyPiS. Tym bardziej, że czasy są bardzo trudne i niepewne, bo naprawdę nie wiemy, co będzie się działo na wschodzie, jaka będzie skala ofensywy Rosji, którą zapowiada prezydent Władimir Putin, jak będzie wyglądała do końca pomoc Zachodu i kiedy ona nadejdzie, jak chodzi o czołgi czy ciężkie uzbrojenie.
To powinniśmy się bać?
Myślę, że tak. Rosja jest krajem niezwykle groźnym. Ja myślę, że my Polacy trochę to rozumiemy, bo przez wieki mieliśmy kontakt z Rosjanami i wiemy, co oznacza granica razem z Rosją, ale Europa Zachodnia pokazały postępowanie Europy Zachodniej kompletnie tego nie czuje. Uważa, że ma do czynienia z partnerem, z którym można się umówić, rozmawiać. Polska zawsze mówiła o tym, żeby podchodzić do tego spokojnie, statecznie, żeby dywersyfikować źródła energii. My to robiliśmy. Otwarcie gazoportu w Świnoujściu, budowa, która została zaczęta jeszcze za pierwszych rządów PiS. Gazociągi, które niedawno były otwierane, między innymi tutaj w Strachocinie, to jest cały czas dywersyfikacja dostaw. Gazociąg Baltic Pipe, który też uniezależnia nas w jakimś stopniu od Rosji. Europa Zachodnia niestety tego nie robiła i w chwili obecnej, płacąc ogromne pieniądze Rosji, która uzbroiła się za to, teraz jesteśmy w takiej sytuacji, że Zachód i tak przekazuje sprzęt, co kosztuje ciężkie miliardy dolarów w chwili obecnej, a jeszcze Ukraina tonie we krwi praktycznie pod wyniku najazdu Rosji.
Panie pośle, czy będzie pan, czy jest pan za ustawą tak zwaną wiatrakową?
Ja jeszcze ważę oczywiście te wszystkie argumenty.
Jest oczywiście kwestia zwiększenia odległości. Wiemy, że w okolicach Rymanowa jest takie, powiedzmy, ludzie, skupisko tak, tych wiatraków i tam już przez długie lata funkcjonują środowiska, które tak jakby z pewnym dystansem, można by powiedzieć, odnoszą się do wiatraków. Natomiast są też takie miejsca jak na przykład gmina Nozdrzec, gdzie te wiatraki mają się za niedługo pojawić i gmina też cieszy się z tych środków, które będą tam jakby funkcjonowały, bo dla tych mniejszych gmin jest to duży wpływ do budżetu.
To jest zastrzyk finansowy.
Tak, natomiast wiele rzeczy tak jakby w myśleniu ludzi się zmienia, prawda? Wiele lat temu cieszyliśmy się z tego, że trafiły markety do Polski, no bo nie było produktów i nie było towarów, a później dostrzegliśmy, że te markety są wspaniałe, tylko że one wyprowadzają nam zyski do innych krajów. I tak samo z wiatrakami. Trzeba przewidzieć pewnego rodzaju następstwa, zdarzenia, które z tych rzeczy, które dzisiaj cieszymy się, ale za 10 lat możemy na nie już patrzeć zupełnie inaczej, bo na przykład bardziej będzie nas interesowała już architektura krajobrazu, bo będziemy inaczej patrzeć na środowisko, bo będziemy patrzeć na to, że w jakimś sposób zmienia to nasze otoczenie. Naprawdę takie rzeczy trzeba bardzo dokładnie wyważyć w swoim.
Ale z drugiej strony patrzymy na rachunki i widzimy, że ta zielona energia czy fotowoltaika to są mniejsze rachunki.
Oczywiście i my to też realizujemy. PGE Energia Odnawialna na gminie Haczów, czy współpracy z gminą, z panem wójtem Jakielem, przygotowuje się do ogromnej inwestycji. Na ponad 100 hektarach jest realizowana w chwili obecnej już po decyzjach środowiskowych ogromna farma fotowoltaiczna. To oczywiście da i też miejsca pracy, ale też podatek, który wpłynie, wynajem, dzierżawa gruntu, które też płaci PGE Energia Odnawialna. Proszę mi wierzyć, że naprawdę szukamy takich miejsc. Dowodem też jest Lesko, gdzie koło komendy policji, tak, 2 hektary, teraz rozbudowywane do 4 hektarów.
Powstała olbrzymia.
W gminie Komańcza ogromny UPS stabilizujący jakby energię w tym regionie. Naprawdę w stałym kontakcie, można by powiedzieć, jestem też z zarządem Polskiej Grupy Energetycznej Energii Odnawialnej, bo bardzo zależy nam na tym, żeby właśnie w naszym regionie tutaj energia odnawialna odgrywała dużą rolę, bo przecież jesteśmy regionem pięknym, zielonym, ekologicznym i tym samym szukamy takich rozwiązań, ale róbmy to mądrze, z głową, tak żebyśmy później nie żałowali.
Dziękuję za rozmowę. Ja tylko Państwu przypomnę, że gościem moim i Państwa był Piotr Uruski, poseł na Sejm Zjednoczonej Prawicy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.